Hej, cześć, witajcie, z tej strony Miauczący Kotek. Dzisiaj zagramy sobie w grę o nazwie Dogefoot. Z... Doge Wars. E, trochę mi się pomyliło. To jest coś w rodzaju Dogefoota, ale powiązane ze Star Warsami. No, raczej wiecie, to Star Warsy. Witaj w Doge Wars. Otwórz kilka paczek, aby zebrać bohaterów do swojej drużyny. Czyli wybierz darmową paczkę. Ok. Czyli musimy otwierać paczki. Ja nie miałem jeszcze styczności z tą grą. Czy taka niezła karta, no to chyba do zera i tam dalej, więc to jest chyba dobra karta, chyba że nie, nie wiem. Bo napisało, że niezła karta. siedemdziesiąt jeden to chyba jeszcze lepsza, tu można zdobyć silne karty. I co teraz? To wygląda ciekawie, to jest chyba klon, a tamto nie wiem, jakiś dogek. Dobra, a tu mamy do drzewa, nie wiem co, dobra robota. Otwórzmy teraz lepsze paczki, lepsze paczki, a skąd mam lepsze? Moje paczki. O, mam genialną postać, możemy trafić, co? osiemdziesiąt. To chyba dobra, nie? I teraz bitwa. I teraz wkładamy jakby... Aha, dobra, rozumiem. Czyli tak, tak. Ale ja chciałem swoich. Ale no dobra, niech będzie. I co teraz mam zrobić? Aha, czyli mamy strzelać w nich. Dobra, rozumiem. O nie, poko- A czy on, czemu on był taki słaby? A może jednak to czterdzieści pięć to jest najgorszy, bo on tylko jedno życie miał. Czyli te broń działają inaczej. Dobra, granat albo to. Ja bym chciał to. O, rozumiem już, jak to działa. Dobra. To teraz już możemy zrobić wszystko. Czyli ja bym chciał to. Missile Launcher. Dobra? I strzelamy. Nawet fajna gierka, tylko trochę jeszcze nie rozumiem. Rebel, Rebel Blaster. Ok. Walczymy. Tutaj znowu teraz walczymy. Klon pistol. Strzelamy w niego. On w nas. Teraz możemy użyć tego dynamitu, tak? Okej. O, ej, ten dynamit jest mocny. Dobra, czyli strzelamy w nich. O nie, pokonali. A my stracimy ich, jak pokonają nam? Bo ja nie wiem, czy my ich nie stracimy przypadkiem, jak pokonają nam. Bo już następnego nie mamy. Ja nie chcę tracić swoich kart. O, tego możemy pokonać. A tu można... Dobra, spróbuję tym. A, jeszcze nie pokonał. A nie, strzela w nas. Dobra, udało nam się. Masz nową nagrodę. O, mamy pięć tysięcy kredytów. Czekaj, sprawdzę wszystko. Tu jest karbonitowe ulepszanie, co? A, tu karty można ulepszać, to jest spoko. To spróbujmy sześćdziesiąt trzy szans na taką kartę, żebyś się zrobiła. Próbujemy. Proszę. Jej, ej, fajna. Wygląda ciekawie, może jej użyjemy.
Ej, to jest fajne, ale teraz mieliśmy... Tu są moje karty. Tu jest kolekcja kart. Ale tych kart dużo. Mi się wydaje, że pon- ponad czterysta, coś takiego. Tak mi się wydaje, przynajmniej. Tu jest bitwa, paczki. To już znamy. O, tu coś jeszcze jest. Nagrody, dzienna nagroda. O, fajnie. Minigry. O, tu są też minigry. Multisel, osiągnięcia. O, dobry początek. No to widzę, że tu można ten, zbierać fortunę i w ogóle ten... A tu my tak będziemy długo zbierać te dwadzieścia pięć tysięcy kredytów, ale w sumie otwórzmy... Ej, tu, aha, tu jest darmowa. To może tu wejdźmy i otwórzmy jedną paczkę. Jedną. Może spróbujmy, te drogie są, więc kupmy taką za pięćset. Z epizodu szóstego, coś takiego, nie, nie. Tam już tam. Dogeaing Ball. Wygląda ciekawie nawet. Dobra, i teraz bitwę zróbmy. To, ale ja chcę swoje, nie chcę tych dodatkowych. Dobra, i możemy spróbować jeszcze raz. A to online? Aha, to z graczami. Okej, ale ja wolę na razie z botami. Oni też mają mocne karty, więc możemy tego trafić. Dobra. O nie, to kulka, ta kulka nam zginęła. Dobra, ja chciałbym użyć teraz dynamitu. Nie wiem czemu, ale chciałbym użyć. Dobra, a ja chcę przetestować tą w dziwnych różowych włosach. Zróbmy tak. Ej, nie zabijecie, prawie ją zabili. A, ona po prostu strzela, to nie jest jakoś spektakularne. Ale pokonaliśmy im wroga. Ale my też nie mamy i zaraz, o nie. Oni mają silnych, a my może przegramy. dwieście siedem i trzysta dziesięć. Możemy tego spróbować trafić. Dobra, bo to jest jakiś Jedi, tak mi się wydaje, chociaż no nie jestem, nie jestem najlepszy w Star Wars. Okej, ona, tak, ona ma jakiś miecz, więc myślę, że jest Jedi. A to jest R dwa D dwa. I może, nie, to się chyba nie opłaca, ale możemy tego użyć. Spróbujmy trafić tego. Tak mało obrażeń, można było chyba więcej, tak mi się wydaje. Dobra, trych, trafmy. No nie, zaraz nam zginie ten klon, czy jakoś tam. Dobra, proszę się nie poddawać, damy radę. Damy radę sobie. No nie, oni jeszcze żyją. Nie, pokonali nas. My to możemy przegrać. Tak, to się da przegrać. Na początku myślałam, że nie da się tego przegrać, ale jednak się da. Spróbujmy tym teraz w nich walnąć. Dobra, udało się. O nie, ona ma ten miecz świetny. I teraz R dwa D dwa i ten, nie wiem co on ma, jakąś maskę gazową, czy coś takiego. Nie mam pojęcia, co on nosi. O nie, o nie, o nie, mam... Aha, przegrać. <laughs> Okej.
Dobra, to możemy pootwierać jeszcze jakąś paczkę. Nie, bo te są drogie. Nie chcę. A tu może... Spróbujmy do, do Gedi. Otwórzmy. Ona jest droga, ale jedną spróbujemy tylko. Co taką słabą? Co to jest za słaba karta? Za dwa tysiące sześćset kupiliśmy i taka słaba karta. Jakiś robocik? Nie wiem. Ale chyba z ciemnej strony mocy. Dobra, jeszcze jedna. Jak znowu jakaś słaba. Ale to jest... Nie, nie wiem, co to jest. Doge trzy P O. Nie wiem, co to jest. Co tam? I następny jakiś robocik. Dobra. Lecimy na następną bitwę. Wiem, że trochę będę was zanudzać tymi bitwami, no ale niestety. O, oni są silni. Jednak ta nie jest taka słaba, ale mi się wydaje, że sześćdziesiąt trzy to nie jest dużo jakoś na tę skalę. Bo najlepsze to jest dziewięćdziesiąt, bo sprawdzaliśmy w kolekcji, więc teraz możemy lecieć do bitwy. Okej. Oni teraz są silni, mam nadzieję, że nie przegramy. Tych trafmy tym robociksem. O nie, oni już nas atakują mocno. Dobra, granat. O nie! Czy on ma... Jak on jest jakąś szynszylą, że ma czarne oczy? W sumie nawet nie wiem, czy szynszyle mają czarne oczy, <laughs> ale no nie wiem. Po prostu jest szynszylą dla mnie. O, tak, ona jest Jedi, bo otworzyliśmy do Jedi. To ona jest Jedi, ale nie jest zbyt silna. Możemy wziąć na jednego wroga i tego zaatakować. O nie, dostaliśmy granatem. Dobra, ten robocik nie jest taki słaby. Teraz czas atakować szynszylę. Zaraz nam zabiją ją. Dobra, odpalić wielki dynamit. O nie, szynszylo, czas cię pokonać. O nie, ta szynszyla cały czas żyje, a my już nie mamy jednego. Ej, czemu oni atakują tak nagle? Wszyscy razem. Nie rozumiem tego. O nie, zostało dziewięć życia. I znowu zostaliśmy tylko my sami z tym kolesiem. A, ale dynamit ich załatwił. Dobra. Trzech. Spróbujmy na ich trzech strzelić. Dobra. O nie, dostajemy cały czas. O nie! Dobra, to spróbujmy teraz strzelić do tej, bo ona widzę, że ma dużo życia. Możemy teraz do tych. Okej. Okay. My chyba stracimy teraz tego klona. Tak, mam problem, bo ten Doge, no on nie jest aż taki silny. Co możemy zrobić? Dobra, użyję dynamitu. Nie wiem, czy to się opłacało, ale może.
Chyba się nie opłacało, bo dostajemy strasznie... Znowu przegramy. Ja nie chcę was zanudzać tym, że cały czas przegrywamy i przegrywamy. No ale ja nie wiem, nie, to nie jest takie proste, żeby to wygrać. Nie wiem. Możemy otworzyć jeszcze jakąś paczkę. Pa ja już nie będę nigdy otwierać tych paczek do Jedi, bo one strasznie dużo kosztują. Jakoś nie próbu- nie przyciągają mnie te do Jedi. Dobra, otwórzmy sobie kilka takich. Może coś fajnego trafimy. A zamiast tej słabej jednej. Może coś fajnego się trafi, ale w ogóle można też... O! Ale silny! Z darmowej? A nie, dobra, to nie jest darmowa. Ale z darmowej też się da, bo trafiliśmy dość mocnego. O, i następny mocny. Dobra, teraz wygramy bitwę. Na sto procent. Nie wiem, jak to jest, czy oni zwiększają poziom trudności, nie mam pojęcia, ale jakoś to jest. Dobra, i teraz ich pokonamy. Ej, oni są teraz silniejsi, mamy znacznie silniejszych. Nie wiem, czy my ich pokonamy teraz. Dobra, to... Rey, to jest Rey, ta księżniczka czy jakaś tam. I możemy teraz trafić do tego, bo on jest silny. To jest Obi-Wan, on się nazywał tak. Hmm. Dobra, mogę ich tak potraktować. Bum. O nie. Czu, czu. A w ogóle yy, chyba dostajemy zawsze osiemdziesiątkę na start, bo dostaliśmy takiego, chociaż nie wiem, bo tam było siedemdziesiąt pięć plus, więc nie wiem. Ale możemy ich podpalić. I co? Aha, oni dostają co tury? Tak, co turę dostają ten damage. O, to on jest silny. Nie wiem czemu on ma takie duże obrażenia jakieś. Dobra, tego trafmy. Ona ma dwa miecze, ale Ahsoka nie miała dwóch mieczy. Dobra, teraz go pokonamy. Jej, udało się. Teraz my jesteśmy silniejsi, widzicie? Możemy użyć pistoleciku na tego czarnego, znaczy czerwonego, ale mi się myli teraz. Oni mają też silnego, dlatego teraz użyjmy tej poczwórnej rakiety. Dobra, ale widzę, że ten ogień nie, ale ja wolę tym strzelić. Tą Ahsokę trafmy. Mm, Dogę Soka, ona się nazywa. Dobra, teraz tym zaatakujmy ich dwóch. Zaraz pozbędziemy się tego czerwonego. Mm, ale nie tym, to ja bym dynamitem ich trafił. Ale on, on nie poległ. Szkoda. O nie, e, czy my teraz przegramy? Bo mi się wydaje, że możemy teraz przegrać. Ale Pokonaliśmy im jednego. Jest. Tu, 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 tu. Dobra, teraz zaatakujmy Ahsokę. I zaraz będzie po Ahsoce. O nie, znowu dostaliśmy. I znowu Ahsoka teraz. Zaatakujmy ich trzech. Ała, nie, proszę mnie nie uderzać. Proszę mnie nie uderzać. Dobra, go pokonamy następnym razem. Ahsoka, znowu Ahsoka ta się rzuciła do bitwy. Dobra, niestety, tu, tu, tu. Musimy zmarnować pistolecik, ale znowu przegramy, na serio. W tym momencie kończymy ten odcinek. Pa, pa. Jeżeli będzie dużo wyświetleń lub chociaż pięć łapek w górę, to dużo, bo to jest duży próg jak na mnie, to będziemy dużo nagrywać Doge Warsów. Okej, pa, pa.